Hej, z tej strony Gwiezdny Ninja, a w dzisiejszym odcinku z okazji 4 maja rozpoczynamy nową serię Nostalgiczny Powrót, w której będziemy wracać do starych zestawów LEGO, które są już wycofane. No a w dzisiejszym odcinku bierzemy sobie zestaw z 1999 roku, myśliwiec N1, więc bez dłuższego przedłużania zapraszam Was do oglądania. Zacznijmy sobie od instrukcji. No i mamy tutaj zestaw 7141 Naboo Fighter. Premierę ten zestaw miał 1 kwietnia 1999 roku i został wydany z okazji premiery Mrocznego Widma. No i dzisiaj bierzemy sobie właśnie przeglądamy sobie ten zestaw, powspominamy właśnie z okazji 4 maja, do tego z okazji Mrocznego Widma, w sensie, że ma 25-lecie i z okazji 25-lecia samego LEGO Star Wars. Także dużo dzisiaj jest tych okazji, <laughs> no nie dość, że 25-lecie zarówno Mrocznego Widma, z którego pochodzi ten zestaw, jeszcze LEGO Star Wars i jeszcze mamy 4 maja, czyli Dzień Gwiezdnych Wojen. No i pierwsze, co się rzuca w oczy, to to, że mamy tutaj zamiast klasycznego tła takie kosmiczne tło. To jest naprawdę ciekawe, do tego takie jakby mechaniczne obwódki, ramki, w zasadzie nie obwódki, no takie właśnie, jakby to są, to mi przypomina chociażby te takie, jak mamy hangary w Gwiezdnych Wojnach, w jakichś tam większych statkach, to właśnie tak to mniej więcej wygląda. No i co ciekawe, figurki, jak tu mamy instrukcję do nich, są podpisane. Anakin Skywalker, R2-D2, no ale droidy nie zostały podpisane. No i z ciekawszych rzeczy, również tutaj jakby te kroki mają kolorowe te kółka, w kolorowych kółkach są, na przykład ta zła konstrukcja jest czerwona, a ta dobra żółta. Nie wiem, z czego to wynika, aczkolwiek <laughs> tak to jest, no całkiem ciekawie. No i tutaj reszta mija w zasadzie dosyć normalnie. No i na koniec mamy gotowy model. Tutaj mamy Official Star Wars Website, co ciekawe, bo wtedy internet dopiero raczkował. www.lego.com 1999 Lego Group. No i tutaj z tego co wiem, z tego co się orientuję, to to był kupon na właśnie Lego w latach 90., 80., tamte czasy. No niestety nie mam pojęcia, na jakich zasadach to działało, nie żyłem wtedy na świecie, a sam zestaw nabyłem jako używany gdzieś grubo po premierze. Bardzo długi czas po premierze, więc nie wiem po prostu, jak te kupony działały. Wiem tylko, że to coś takiego było faktycznie. Więc przejdźmy sobie do minifigurek. Jeżeli chodzi o minifigurki w tym zestawie, dostajemy ich aż 4, z czego pierwsza z nich moim zdaniem chyba moja ulubiona, chyba najlepsza moim zdaniem, <laughs> to jest R2-D2 i jest to OG R2-D2. Naprawdę ładnie wygląda, no i jest to całkiem fajnie mieć takiego właśnie retro R2. Bardzo fajnie wygląda, no oczywiście nie jest to taki poziom odwzorowania, jak mamy w dzisiejszych R2, ale ten też wygląda naprawdę fajnie. Jest dosyć nostalgiczny, swoją drogą praktycznie identyczny pojawił się w Complete Sadze, więc tym bardziej nostalgia.
No i naprawdę fajnie wygląda ten Artu. No i jak na tamte czasy, to myślę, że jest całkiem nieźle z nadrukiem, szczególnie na torsie. Ten nadruk trzeba przyznać, że jak na 99 jest naprawdę fajny. Sama główka też jest całkiem ok, tylko nie wiedzieć czemu pod głównym nadrukiem jakby tu została dziura, w sensie puste miejsce, no jakby to był jakiś błąd, misprint, no ale tak faktycznie wyglądał ten retro Artu, naprawdę fajna minifigurka. Drugą minifigurką, jaką otrzymujemy w tym zestawie, jest Anakin Skywalker i swoją drogą jest to, z tego co wiem, ekskluzywna minifigurka dla tego zestawu. Gdyż, znaczy jedyne, czym się różni od innych wersji tego Anakina, to to, że tutaj mamy brązową czapkę. A w innych zestawach Anakin miał szarą czapkę. No i z szarą czapką pojawił się w swoim podracerze oraz w pakiecie podracerów, który dzisiaj jest dosyć drogim zestawem. No a w brązowej czapce pojawił się tylko i wyłącznie w tym jednym zestawie. Do tego mamy klasycznie jak na lata 90. jakiś taki dosyć ubogi nadruk na torsie. Nie jakiś wyjątkowy. Na pewno to nie jest ta szczegółowość co dzisiaj. Na plecach oczywiście nie ma nadruków, to jeszcze nie te czasy. Na nóżkach też, na bokach rączek to już w ogóle. Wtedy na bokach rączek zdarzały się co prawda nadruki w tamtych czasach, ale naprawdę, ale to naprawdę rzadko. No a główka jest całkiem wyjątkowa, mam wrażenie, bo chyba żadna inna figurka nie otrzymała tego typu nadruku na główce. No i minifigurka prezentuje się naprawdę fajnie, co ciekawe, ma ona jeszcze duże nóżki, a nie małe, tak jak dzisiejsze wersje młodego Anakina, gdyż z tego co wiem, chyba wtedy jeszcze nie istniały odlewy małych nóżek. I tylko dlatego Anakin ma tutaj właśnie te duże, zwykłe nóżki. No i mamy jeszcze dwa droidy bojowe, które nie zmieniły się designem po dziś dzień i wystąpiły w naprawdę wielu, ale to wielu zestawach LEGO na przestrzeni tych wszystkich lat. Nawet niedawno premierę miał ten transportowiec droidów i tam też mamy te droidy. Znaczy w sumie to 1 maja to miało miejsce, ta premiera właśnie tego transportowca. No, droid jak droid, w zasadzie do dzisiaj, jak już mówiłem, się nie różni. Co ciekawe, wtedy jako blasterów używano megafonów z doczepionym tego typu stożkiem w różnych kolorach, tam stożkiem bądź studem, różnie to bywało, akurat tutaj mamy stożek. Tam w kolorze czerwonym, był też zielony chyba, niebieskie się zdarzały, no akurat tu mamy pomarańczowe. Natomiast sam droid to jest 1 do 1 to, co w dzisiejszych zestawach. Jedyna różnica to to, że wtedy droidy miały tylko i wyłącznie tak na bok rączki, gdyż tak prosto, żeby trzymał prosto blaster, to wtedy ten odlew rączki nie istniał jeszcze w LEGO, przez co obie rączki są w boki i droidy trzymają te blastery na boki, bo najzwyczajniej w świecie nie istniał wtedy odlew tak, żeby trzymał prosto ten blaster. Więc przejdźmy sobie do samej konstrukcji.
Więc zacznijmy sobie od konstrukcji. No a pierwszą i mniejszą konstrukcją, takim dodatkiem, jest takie jakieś działko, czy co to jest, taki pojeździk droidów bojowych. No szczerze nie mam pojęcia, co to jest. No mi to wygląda na takie właśnie, patrząc po grafice, to jest takie działko, jakby takie na kółkach i z tego co widzę, to źle je zbudowałem, bo ono powinno się chyba otwierać w ten sposób jakoś. O, i teraz jest dobrze. No nie wiem, do czego to służy, kompletnie nie mam pojęcia, co to za pojazd. No a z ciekawszych rzeczy mamy tutaj takie ciekawe nadruki, które się tam pojawiały w tych pierwszych setach z Gwiezdnych Wojen. No i co ciekawe jeszcze tutaj właśnie to było jeszcze przed zmianą kolorów, więc kolor na przykład ciemnoszary ma zupełnie inny odcień niż na dzień dzisiejszy. Jest to zupełnie inny kolor niż na dzień dzisiejszy <laughs> mamy w dzisiejszych zestawach. No ale przejdźmy sobie do głównej rzeczy w całym zestawie, dla której się, myślę, kupuje ten zestaw, czyli myśliwca N1, który jak na tamte czasy myślę, że naprawdę daje radę. Oczywiście jest bardzo kanciasty, aczkolwiek jest taki urok tamtych czasów w LEGO i tak było bardzo często. No, myśliwiec jest zbudowany, myślę, całkiem przyzwoicie. Fajnie wygląda, jak na tamte czasy to już w ogóle. Mamy tutaj szybkę, wiadomo. No ale z ciekawszych elementów, no to chociażby mamy taki nadruk, bardzo ładny, z myśliwca N1, bo tak tutaj nie ma w ogóle kompletnie naklejek, to wszystko to są nadruki. No i mamy też dwa klocki tak zadrukowane, też całkiem ciekawe, z jakimiś symbolami. No i mamy oczywiście jeszcze kokpit, w którym również, nie wiem, czy będę mógł to pokazać jakoś, w którym mamy również jeden zadrukowany element. O tutaj. Myśliwiec prezentuje się naprawdę fajnie, aczkolwiek klocek mi jeden spadł z tyłu. No i naprawdę fajnie to wygląda, ogólnie rzecz biorąc, no szczególnie jak tam czasami już chyba trzeci raz to powtarzam. Z ciekawszych rzeczy, z takich w sumie można powiedzieć funkcji bywalnych, te skrzydła jego bardzo łatwo się odczepiały i w sumie to też można zaliczyć jako funkcję bywalną, bym powiedział. One są ogólnie rzecz biorąc przyczepione na tych właśnie pinach. Naprawdę fajnie to wygląda. Do tego mamy taki ciekawy element. W sumie nie wiem, co to za klocek, taki jakiś żółty, duży, całkiem interesujący. Wydaje mi się, że raczej nie taki oczywisty. No i z dołu mamy działko. Może je wyciągnę.
Działko prezentuje się w ten oto sposób i w sumie można by powiedzieć, że to mógłby być, w sensie mogłoby się wydawać, że to jest stud shooter, <laughs> jednak no nie jest to stud shooter, jest to tylko tak przymocowane na tym, no przez to, że to jest na tym właśnie pinie przymocowane, no to bardzo łatwo to odpada, wystarczy, że lekko to ruszymy i to już spada, co jest sporym minusem dla tego zestawu. No i z innych elementów, które też mega łatwo odpadają, to jest chociażby ta antenka z tyłu, która z raz w tym odcinku mi spadła już. No myśliwiec myślę, że prezentuje się naprawdę fajnie. Zestaw ten kosztował katalogowo, nie pamiętam aktualnie, ale jak nie zapomnę, to gdzieś tutaj wyświetlę, ile kosztował. Myślę, że około stówkę mógł kosztować w złotych. Chyba coś właśnie koło 20 dolarów albo euro. Nie jestem teraz pewien, jak nie zapomnę, to właśnie wyświetlę tutaj cenę. Gdzieś się tu będzie wyświetlać. Natomiast teraz nie pamiętam niestety tej ceny tego zestawu, jaką trzeba było dać za ten zestaw oryginalnie. No w każdym razie ja po latach za ten zestaw bez pudełka dałem 200 zł około. Więc no, zestaw prezentuje się naprawdę fajnie. Do tego mamy te wszystkie minifigurki. No i mamy oczywiście artu, którego możemy tutaj zamontować w środku, bo mamy tutaj miejsce na właśnie artu oraz możemy włożyć Anakina do kokpitu. Więc to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Cześć!